Hej wszystkim, ja jestem Replay, a dziś gościnnie razem z Tryśkiem przedstawimy wam kilka anime, które według nas warto obejrzeć.
Ciao, tu Tryśku. Major. Major to opowieść o bardzo dumnym, zadziornym i utalentowanym sportowo chłopcu imieniem Goro, którego marzeniem jest zostać profesjonalnym graczem baseballa. Chłopak nie ma lekko. Życiowe sytuacje bardzo komplikują mu sprawę, jednak Goro jest nie do złamania. Zawsze staje na wysokości zadania i zawsze daje z siebie 100% podczas meczów, w których pojedynkuje się z każdym przeciwnym pałkarzem, rzucając same fastballe. Anime pokazuje nam, jak Goro dorasta oraz co robi po kolei w swojej karierze, żeby zdobyć swój upragniony cel – Ligę Major. Gatunki tego anime to komedia, sportowe, dramat oraz shonen. Od siebie dodam, że to anime jest naprawdę dobre. Sam obejrzałem je aż dwa razy, do tego w każdą sobotę wychodzą nowe odcinki drugiej części Majora o nazwie Major Second, które opowiadają historię syna Goro. Ale to już temat na inny odcinek. W każdym razie polecam.
Higurashi no Naku Koro ni. Akcja pierwszej części osnuta jest wokół postaci chłopca, który niedawno przeprowadził się wraz z rodzicami do spokojnej, malowniczo położonej wioski. W szkole, w której z powodu niskiego zaludnienia wszystkie dzieci, niezależnie od wieku, zgromadzone zostały w jednej klasie, szybko nawiązuje kontakt z czwórką zaprzyjaźnionych ze sobą dziewczyn. Życie w wiosce początkowo wydaje się spokojne i beztroskie, ale im bardziej mieszkańcy starają się nie wspominać o pewnych wydarzeniach, tym bardziej oczywiste wydaje się, że w wiosce zdarzyło się kiedyś coś strasznego. Chłopiec dowiaduje się po pewnym czasie o serii morderstw i zaginięć następujących każdego roku. Próba rozwikłania zagadki tych wydarzeń przez większość mieszkańców tłumaczonych klątwą rzuconą przez lokalne bóstwo doprowadza jednak do dalszych tragedii. Gatunki tego anime to dramat, horror, thriller oraz psychologiczne.
Black Clover to anime, w którym każdy używa magii. Czy to do walki, czy do spraw domowych, bez różnicy. Magia jest tam po prostu na porządku dziennym. W anime tym mamy jedną grupę wybitnych jednostek, które mają tak potężną moc, że zostają przydzieleni do oddziałów magicznych rycerzy, nad którymi jest tylko i wyłącznie cesarz magii, czyli najpotężniejszy mag w królestwie.
Główny bohater tego anime to Asta. Młody chłopak, który marzy o zostaniu największym magiem w królestwie. Jest tylko jeden problem. Nie potrafi on używać żadnej magii. Na szczęście Aster otrzymuje niesamowicie rzadką księgę czarów, pięciolistną koniczynę, dzięki której ma niesamowitą moc antymagiczną. Czy ktoś, kto nie używa magii, może zostać cesarzem magii? Przekonajcie się sami. To anime jest naprawdę fajne, szczególnie, że jestem pewny tego, że spodoba wam się po pierwszym odcinku, jeśli chodzi o walki. Jednak często twórcy zapychają je dużą ilością dialogów, co nie sprzyja temu anime. Gatunki produkcji to akcja, magia, fantasy, komedia oraz shonen.
Pandora Hearts. Oz to zwyczajny, nieco dziecinny nastolatek. Należy do jednego z pięciu wpływowych rodów i przygotowuje się właśnie do ceremonii osiągnięcia pełnoletności, która odbędzie się w dniu jego 15 urodzin. Nie ma zbyt wielu problemów na głowie i niczego się od niego specjalnie nie oczekuje, więc sprawia wrażenie radosnego lekkoducha, wykorzystującego każdą wolną chwilę na zabawę. W dniu ceremonii oczywiście nie wszystko pójdzie zgodnie z planem i młody chłopak nie będzie z pewnością się nudził. Podążając za dziwnie znajomą melodią, wpada do głębokiego dołu i na starym grobie odnajduje tajemniczy zegarek kieszonkowy. Chwilę potem spotyka dziewczynę, która zdaje się go dobrze znać. Na dodatek dziewczyna najwyraźniej ma go ochotę zabić, a to dopiero początek serii przedziwnych zdarzeń. Wszystko jednak jakoś wraca do normy i Oz zostaje sprowadzony do przyziemnej rzeczywistości, jednak nie na długo. Ceremonia pełnoletności zostaje brutalnie przerwana przez zakapturzonych intruzów, którzy przybyli, by strącić młodego bohatera na samo dno otchłani. Gatunki tego anime to fantasy, przygodowe, a także nadprzyrodzone moce.
Katekyo Hitman Reborn to opowieść o Tsunayoshim Sawadzie, w skrócie Tsuna. Chłopak nie ma lekko w życiu, jest nieskoordynowany, bez talentu, po prostu kompletne zero. Rozpaczliwie zakochany w szkolnej idolce Kyoko, dziewczynie, która jest całkowicie poza jego ligą. Nazywany luzerem przez kolegów z klasy, wydaje się być uosobieniem porażki w przebraniu gimnazjalisty. Jednakże życie Tsuny ma niezwykły zwrot akcji, gdy poznaje on tajemniczego Reborna, który przypadkiem jest zabójcą na zlecenie i jakimś dziwnym trafem to niemowlak, wysłany przez najsilniejszą rodzinę mafijną we Włoszech, której szef rozkazał mu przygotować młodego przegrańca Tsunayoshiego, aby to on stał się nowym bossem mafijnym. Czy mu się uda, musicie zobaczyć sami. Anime jest dość stare, z 2006 roku, jednak należy do jednych z moich ulubionych oraz właśnie od tego anime wzięło się moje przywitanie. Gatunki Katekyo Hitman Reborn to akcja, komedia, shonen oraz supermoce.
Dzięki za obejrzenie wspólnego odcinka, który stworzyliśmy razem z Replay. Mam nadzieję, że wam się spodobał i wasze mordki były choć przez chwilę z zacieszem na twarzy. Jednak to nie koniec. Jako że ten odcinek był replay, drugi będzie na moim kanale, na który was serdecznie zapraszam oraz dziękuję Replay, że zgodziła się ze mną nagrać. Doceniam.